Hut, two, three, four.
Tadek, Tadek, poczekaj! Pa... Ja jestem taki zdenerwowany, że ja nie mogę się skupić, no. Chodź tutaj. Siadaj tu i pisz. Ja ci będę dyktował. No. Proszę cię. Ty chamie nieskrobany.
Cześć, jestem Sintex i chciałbym Was zaprosić do wzięcia udziału w wielkim konkursie wiedzy o League of Legends i o scenie jej towarzyszącej, e-sportowej, z pulą nagród o wielkości ponad osiemnastu tysięcy Riot Pointsów. Zapraszam do oglądania tego filmu, gdzie wszystko zaraz wyjaśnię.
Konkurs dzieli się na dwa główne etapy. Etap kwalifikacyjny, gdzie wchodząc na stronę ty chamie nieskrobany kropka p l dokładnie czytacie regulamin, gdzie wszystko jest wyjaśnione, a następnie możecie wysłać za pomocą formularza swoje zgłoszenie. Po zakończeniu okresu kwalifikacyjnego, to jest dziewiąty grudzień, kontaktujemy się z Wami przez maila, aby dogadać się co do terminu pierwszego etapu, jakim jest rozmowa kwalifikacyjna. Danego dnia wchodzicie na nasz serwer TeamSpeakowy i losowany jest Wam jeden z dwudziestu zestawów, który składa się z trzech pytań za jeden punkt, trzech pytań za dwa punkty, trzech pytań za trzy punkty i jedno bardzo trudne pytanie za pięć punktów. Czas na odpowiedź to trzy sekundy, a łącznie można zdobyć dwadzieścia trzy punkty. Po kilku dniach opublikowana jest lista wyników, a dziesięciu najlepszych awansuje do głównego finału. Finał będzie zorganizowany w stylu znanego z telewizji teleturnieju jeden z dziesięciu. Uczestnicy znajdują się na serwerze TeamSpeak. Każdy z nich ma trzy szanse i trzy sekundy na odpowiedź. Na początku są dwie kolejki, w których każdy po kolei odpowiada na pytania, a po dwóch kolejkach, jeśli uczestnik poprawnie odpowie na pytanie, sam wybiera kolejną osobę. Etap trwa tak długo, aż zostaną trzy osoby, którym zostały szanse i one przechodzą do wielkiego finału. Finaliści zaczynają grę z jednym, dwoma lub trzema punktami, zależnie od tego, ile zostało im szans pod koniec poprzedniej rundy. Za poprawną odpowiedź dostają dziesięć punktów. Na pierwsze pytania odpowiada osoba, która najszybciej się zgłosi. Rozwiązaniem tego problemu jest użycie czatu w programie TeamSpeak. Kto pierwszy napisze cokolwiek na czacie, ten odpowiada na pytanie. Pierwsza osoba, która zdobędzie trzydzieści punktów, może wybrać siebie do odpowiedzi na następne pytanie i wtedy, jak poprawnie odpowie, dostanie dwadzieścia punktów lub może wybrać innego uczestnika. Osoba, której jako ostatniej zostały szanse, wygrywa wielki konkurs wiedzy, dostaje tytuł Chama Nieskrobanego, puchar oraz główną nagrodę. Pozostał jeszcze jeden etap, w którym chcemy nagrodzić osobę, która zdobyła najwięcej punktów. Ma ona szansę zdobyć dodatkowe trzy tysiące sześćset dwadzieścia Riot Pointsów, ma odnowione trzy szanse, a przed sobą dziesięć pytań z trzema punktami gwarantującymi nagrody. Zwycięzca otrzyma od nas widoczny na ekranie puchar Chama Nieskrobanego oraz sześć i pół tysiąca Riot Pointsów, a może wygrać ponad dziesięć tysięcy Riot Pointsów, jeśli awansuje również do dodatkowego etapu i zgarnie tam całą pulę. Za drugie miejsce jest cztery i pół tysiąca Riot Pointsów, a można wygrać ponad osiem tysięcy, a za trzecie miejsce jest trzy i pół tysiąca Riot Pointsów, a można zdobyć siedem tysięcy dwieście.
Aby wziąć udział w konkursie, trzeba zarejestrować się na stronie, polubić nasz profil na Facebooku, zasubskrybować nasz kanał na YouTube, posiadać mikrofon i posiadać co najmniej piętnasty level w swoim koncie w grze. Główny finał będzie streamowany w serwisie Owner T V. Powodzenia i wiem, że się powtórzę, ale przeczytajcie regulamin, bo tutaj powiedziałem może około, nie wiem, tak z siedemdziesiąt procent rzeczy, więc warto przeczytać.
Karol, czy to, to nie za ostro na początek?